Cześć, witam się z Wami w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co pakuję na wyjazd w góry z malutką. Dokładniej będzie to walizka od małej. Mała ma teraz 10 miesięcy, nosi rozmiar głównie 74. Jeżeli z ciuszków będzie coś innego, to Wam powiem. My jedziemy w góry na 4 dni, także też tak spakowałam małą. No, z czego nam 2 dni są w drodze, więc nie jest to długi wyjazd, no ale wbrew pozorom walizka jest dosyć spora. W sensie rzeczy do walizki jest dosyć dużo do spakowania. Także zapraszam Was już do oglądania. A więc ja się pakuję w tą walizkę, która jest obok mnie. Jest to walizka kabinowa, znaczy ja Amelcie pakuję. I tak, zaczniemy sobie od bodziaków. Mam na niej 4 bodziaki, jeden jest zapasowy. Jeszcze w torbie do wózka mam jeden zapasowy. Są to głównie bodziaki kopertowe z H&M-u, rozmiar 74. I jedne w takie powieczki. One są w rozmiarze też 74 i są z Pepco. Także 4 takie bodziaki pakuję sobie do torby. Dalej mam spodenki. Też rozmiar 74. Takie, takie, takie z kotkami. I pakuję ich 3 pary. I też jedne mam jeszcze zapasowe na wszelki wypadek. Dalej mam 3 bluzy. Jedna jest cieplejsza, taka polarkowa. To jest akurat rozmiar 62-68 z Lupilu, taka żółta. Dalej mam taką różową. O, bliski 74 Sinsaya i taki luźniejszy sweterek ze Smyka. Dalej wzięłam ze sobą 3 pary śpiochów. Tutaj Wam jedne pokażę, bo to śpiochy to niczym się praktycznie nie różnią. Mam 3 pary, możliwe, że dopakuję jeszcze jedne, ale 3-4 pary spokojnie wystarczą. Dalej nie wiem, jaka będzie pogoda, więc wzięłam Amelci 2 pary rajstopek i 3 pary skarpetek. Dwie cieplejsze, jedne takie lżejsze. A oprócz skarpetek wzięłam jej także takie buciki. O, takie buciki z Sinsaya, także na wszelki wypadek, jakby miało być chłodniej. Jakby miało być chłodniej, to jeszcze mam dla niej kurteczkę i Amelia będzie jechała w takim lżejszym kombinezonie. To później na koniec Wam pokażę, w co jutro ją ubiorę na drogę. Także tu taka kurteczka Do tej kurteczki mam jeszcze ciepłą czapeczkę i mam też taką lżejszą czapeczkę. Możliwe, że w niej jutro pojedzie. Wzięłam też taki golfik. O, a nuż miałoby być zimno, lepiej mieć. My jedziemy do hotelu Diament w Ustroniu, gdzie jest basen. Także wzięłam Amelci taki przepiękny strój kąpielowy. Nie wiem, czy się przyda, czy ubierzemy, czy nie, ale stwierdziłam, że wezmę, bo jest przeuroczy. Dobra, to tyle z ciuchowych rzeczy. Wzięłam Amelci jeszcze z takich materiałowych rzeczy taki ręczniczek. On pochodzi z mojej firmy, ma takie uszka, tutaj jest bawełna i jest oczywiście z kapturkiem. Podlinkuję Wam moją firmę na dole. Także taki ręczniczek. <clears throat> Wzięłam jej także 5 pieluch tetrowych i jedną bambusową. Także łącznie 6 pieluszek, myślę, że tyle wystarczy. I oczywiście wzięłam śliniaczki materiałowe. Wzięłam 4 materiałowe i będę miała jeszcze jeden silikonowy, który akurat jest mokry, <laughs> bo go umyłam niedawno. Także jeszcze taki zwykły silikonowy, żeby móc go umyć. Dalej oczywiście kosmetyki. Ja wszystko pakuję w takie strunowe woreczki, a nuż miałoby się coś wylać, lepiej nie ryzykować. <clears throat> I wzięłam oczywiście Linomag do pupy. Płyn do kąpieli przelałam sobie i jest w takim małym opakowaniu. Tu mam dwa kremy i dokładniej mówiąc, nie jest to ten krem, który tutaj jest narysowany, tylko to jest ten krem przelany z Linomagu do tych małych próbek. Mam resztkę kremu do twarzy na mróz. Resztkę wzięłam, tutaj mam nowy, także żeby go dokończyć. Mam dla niej oczywiście szczoteczkę do włosów i to są woreczki na psie odchody. Ja je stosuję jako woreczki na pieluszki, jak właśnie jestem na jakichś wyjazdach czy gdzieś, żeby no po prostu ten zapach się nigdzie nie unosił. Tutaj mam drugą kosmetyczkę. To jest kosmetyczka awaryjna. Jest tutaj termometr, jest paracetamol na wszelki wypadek, żeby nie biegać po aptekach. I tutaj ostatni jest aspirator do noska. Dalej kolejnymi rzeczami są maty do przewijania. Mam dwie takie Jednorazowe i jedną taką wielorazową zwykłą matę. I oczywiście to, bez czego nie da się nigdzie z dzieckiem wyjechać, to są pieluchy. Ja wzięłam tyle pieluch, nie wiem ile ich z 30 jest. Jakby coś, to na pewno na miejscu z Rossmann to się podskoczy i się zakupi, ale wątpię, żeby było potrzebne więcej. I że tak jak mówiłam, jest tam basen, no to kupiłam małej pieluszki do pływania. Mała ma teraz 9 kg, więc te jej będą dobre. To są M-ki od 7 do 13 kg, a pampersy poprzednie z Pampersa nosi rozmiar 3 jeszcze. Także takie pieluszki. I jeszcze mam chusteczki nawilżane. Ona nie jest na żadne uczulona, więc w sumie kupuję jej obojętnie jakie. Najczęściej to jest Baby Dream z Rossmanna, ale tutaj wzięłam te, ponieważ one mają zapinane to wejście na chusteczki. Z tekstylnych rzeczy biorę jej oczywiście jeszcze kocyk. Ja mam taki grubszy kocyk z Minki, także z mojej firmy. Także taki kocyk, myślę, jej dla niej wystarczy. Może jej wezmę taki cieńszy jeszcze na wszelki wypadek. I mam jeszcze, bo nie wiem jaka będzie pogoda, śpiwór do wózka, ponieważ u nas jest już dosyć ciepło, to go spakowałam. No i sobie czeka. Na wszelki wypadek weźmiemy osobno, nie będę go pakować w walizkę, tylko będzie sobie w bagażniku przy wózku, tak na wszelki wypadek. A nuż miałby się przydać. Chyba ostatnią taką najważniejszą kategorią jest jedzenie. No ponieważ mała oprócz mleka z piersi, no to je już normalnie jedzenie, 3 albo 4 posiłki, zależy od dnia. No to musiałam jej coś wziąć, a że tam nie będę miała możliwości gotowania, oczywiście będzie śniadanie, to pewnie coś będzie dostawała z tego śniadania, no ale nie mam możliwości sama jej niczego ugotować, no to biorę jej słoiczki. I tak, wzięłam jej 3 obiadki, jakby coś zawsze można na miejscu kupić. A oprócz tego mam dla niej jeszcze owocki. I tutaj mam taki dwupak, to są morele, banany, jabłka. I mam jeszcze 3 takie saszetki z Bobowity. I jeszcze wzięłam jej na spróbowanie. Wiem, że to nie jest zbyt dobra rzecz, no ale zobaczymy. Albo zje, albo nie zje, najwyżej poczeka, albo w ostateczności ja zjem. O, jest to coś takiego. Jest to kaszka z ciasteczkami. Także to też jej wezmę. I to, co jeszcze Amelcia uwielbia, to są gwiazdki bananowo-malinowe.
Ryżowe, także je dajemy w sumie w dużych ilościach, bo ona je bardzo lubi. Na cukru nie mają, no to myślę, że można podawać. I bierzemy jeszcze trochę do pudełka miśkoptów z Gerbera. Też je bardzo lubi, sama je je. I nimi się nie krztusi i nie zatyka tak jak chrupkami. Także chrupków na razie jej nie daję, bo lubi się nimi przytkać trochę. <laughs> Także te herbatniki bardzo ładnie je. Także też jej weźmiemy trochę tego. I jeszcze to, co biorę, to oczywiście łyżeczki i miseczki. To też jest ważne. Biorę 3 miseczki, bo zawsze można je tam umyć. Tu już obok mnie jest wszystko, co właśnie wyciągnęłam i jest taka kupa tych rzeczy, że to jest niesamowite, jak ja nie wiem, jak ja się zmieszczę do tej walizki. Ale dalej. Jeszcze a propos miseczek, to mam taki płyn z Dzidziusia, żel do mycia butelek. Ja nim myję właśnie miseczki też. I mam taką myjkę do mycia właśnie butelek. No, łatwo bardzo się myje tym miseczki. I też zawsze je wyparzam, także myślę, że czajnik tam będzie i nie będzie z tym problemów. Jeszcze uważam bardzo ważna rzecz, przede wszystkim chodzi o mnie, na wszelki wypadek. Mam ze sobą laktator, to jest moim zdaniem jedna z ważniejszych rzeczy. Ja laktatora normalnie nie używam, ale a nuż miałby być potrzebny, no to chyba wolę go mieć na wszelki wypadek, niż potem biegać po sklepach i znowu wydawać pieniądze na taki laktator. Także laktator jest, tam też mam chyba butelkę jedną, także laktator też ląduje do tej torby. I bardzo ważna rzecz, bez której ja się nie ruszę z Amelcią, to jest miś szumiś. Ja mam takiego malutkiego, poręcznego, on jest zapinany, także ona z nim śpi, ona z nim jeździ w samochodzie, bez niego po prostu nie da się nawet na spacer wyjść. Tak bardzo go lubi, także miś szumiś ląduje także w torbie. Oprócz tego, to czego w sumie nie mam tu przy sobie, zauważyłam, są to smoczki, oczywiście smoczki będzie miała w torbie takiej podręcznej. Co jeszcze? Oczywiście 1 500 100 900 zabawek, bo zabawki bardzo szybko się nudzą, także na pewno weźmiemy jakieś i pluszaki, jakieś grające zabawki, na pewno sporo tego będzie, no i też weźmiemy to do torby podręcznej, która tu obok mnie jest. I jeszcze to, co ważne, bierzemy ze sobą wózek, ten bordowy wózek, który Wam już kiedyś pokazywałam. To jest Kinderkraft Grand. Nie wiem, czy LX, czy nie, nie pamiętam już, ale taki bordowy, także on się na bardzo mały składa, jest dosyć lekki, także też go bierzemy ze sobą.
Jeszcze jedna rzecz, o której Wam mówiłam, to są ubranka na jutrzejszy wyjazd. Mamy takie spodenki z falbanką z tyłu. One są dosyć przepuszczające powietrze, w sensie takie leciutkie. Mam dla niej także rajstopki pod spód, żeby no nie było jej chłodno. I na to takie szare, ładne skarpetki z kokardkami o, z brzegu. Także bardzo ładnie to do tych spodenek będzie wyglądać. Mam dla niej takiego bodziaka szarego i taki ładny sweterek z króliczkami tutaj. Czy z kotkami? Chyba kotkami jednak. <laughs> Także taki sweterek będzie miała na sobie. No i mam też dla niej, zależy od pogody, taki kombinezon. On nie jest aż tak ciepły, jak się może wydawać. On jest dosyć lekki. No ale zamiast kurteczki właśnie coś takiego albo się przyda, albo nie, mam to przygotowane. I jeszcze czapeczka taka z uszkami. Także to wszystko. Chyba tak. <laughs> Jeżeli o czymś zapomniałam, to możecie mi dać znać na dole. Możliwe, że w trakcie pakowania jeszcze mi się coś nasunie. To może Wam wtedy napiszę w opisie, czego właśnie nie dopakowałam, znaczy czego Wam nie powiedziałam, a dopakowałam. Także szukajcie jakby coś to na dole w opisie. I teraz ja będę musiała to wszystko uporządkować, poskładać jeszcze raz i spakować do torby. Także myślę, że to kolejne z 15-20 minut, może nawet dłużej mi zajmie. Jutro jedziemy, także muszę to już zrobić. Także życzcie mi miłego wyjazdu. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Tak jak mówiłam, mam nadzieję, że jakoś Wam pomogłam w pakowaniu się z niemowlakiem na wyjazd. No i to chyba tyle na dzisiaj. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję na dole, ponieważ mój mały kanał powoli się rozwija, jest Was coraz więcej, za co Wam bardzo dziękuję. I do zobaczenia we vlogu z naszego wyjazdu. Pa!
A to są właśnie kulisy nagrywania. Wszystko jest wszędzie. Także życzcie mi teraz powodzenia w pakowaniu się.